Kotlet T V zaprasza na jajko sadzone na bułce. Brzmi dziwnie, ale smakuje pysznie. Po więcej zapraszam Was na stronę w w w kropka kotlet kropka t v. Smacznego! Na początek masło rozpuszczam na patelni, dodaję tartą bułkę. Kiedy już się połączy i zaczyna lekko bąbelkować, zmniejszam ogień i wbijam jajka. Ostrożnie tak, żeby nie rozpadło się żółtko. Na średnim ogniu podsmażam, aż zetnie się całkowicie białko, a żółtko zostanie lekko nieścięte. Ja takie lubię najbardziej. Podaję na talerzu. Gotowe! Życzę Wam smacznego i zapraszam oczywiście na naszą stronę w w w kropka kotlet kropka t v.